Tu Flash, tu kultura. Tu dowiesz się, na jakie wydarzenia artystyczne, rozrywkowe i rekreacyjne warto wybrać się w najbliższych dniach. Dziać się będzie dużo, a co konkretnie? Właśnie to. Koncert. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego 1. Muzyka z Krainy Łagodności dla uchodźców z Ukrainy. Piątek, godzina 19. Bilety 45 i 40 zł. Filharmonia, ulica Jana Pawła II 3. Wiosenne poruszenie. Piątek, godzina 19. Bilety 40 i 35 zł. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego 11. Jam Session, piątek, godzina 19. Wstęp wolny. Klubokawiarnia Jolander, ulica Herbsta 16. Koncert dla Ukrainy. Sobota, godzina 17. Wejściówki 30 zł. Motor Rock Pub, ulica Wyming 3. Crew Sanders on Tour, koncerty zespołów Jack Friday i Exile. Sobota, godzina 19, wejściówki 20 zł. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego 11. Koncert zespołu Oreada. Sobota, godzina 19:30, wejściówki 40 i 35 zł. Lądowisko Kultury Redzikowo 20A. Koncert kameralny. Niedziela, godzina 17, wstęp wolny. Miejska Biblioteka Publiczna, ulica Grodzka 3. Nowe ballady Grzegorza Chwieduka. Poniedziałek, godzina 17, wstęp wolny. Wydarzenia. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego 11. Pierwsza odsłona serii Obraz, Słowo, O. Antologia Ewelina Figarska. Boję się wiatru. Czwartek, godzina 19, wstęp wolny. Galeria Ośrodka Teatralnego Rondo, ulica Niedziałkowskiego 6. Bez kurtyny. Wystawa fotografii teatralnej Wojciecha Szabelskiego. Piątek, godzina 18, wstęp wolny. Zeppelin Books, Stary Rynek 7. Dyskusyjny klub reportażowy Głośnik w głowie o leczeniu psychiatrycznym w Polsce. Piątek, godzina 19, wstęp wolny. Podkowa Cafe, ulica Starzyńskiego 6-7. Wieczorek taneczny dla osób 50+. Piątek, godzina 20, wejściówki 19 zł. Zeppelin Books, Stary Rynek 7. Krystyna Janda, Życie opowiedziane książkami. Sobota, godzina 11, wstęp wolny, obowiązują wejściówki. Teatr Tęcza, ulica Waryńskiego 2. Tylko jeden dzień, spektakl dla dzieci. Sobota, godzina 11, bilety 25 i 22 zł. Biały Spichlerz, Muzeum Pomorza Środkowego, ulica Szarych Szeregów 12. Sterowce. Od portu w Sedinie koło Jezierzyc do Zeppelin Muzeum we Friedrichshafen. Wykład Lucjana Hanaka. Sobota, godzina 12, wstęp wolny. Nowy Teatr, ulica Lutosławskiego 1. Krystyna Janda w spektaklu Teatru Polonia Zapiski z wygnania. Sobota, godzina 19, bilety 160 zł.
Szkoła Kultury, ulica Banacha 17, wystawa batików Legendy Słowiańskie, niedziela godzina 13, wstęp wolny. Kawiarnia artystyczna Antrakt, ulica Kilińskiego 11, giełda winyli, kompaktów i kaset, wtorek godzina 17, wstęp wolny.